Przyjdź, Duch Święty, przyjdź przez potężne wstawiennictwo Niepokalanego Serca Maryi, Twojej umiłowanej oblubienicy. Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź przez potężne wstawiennictwo Niepokalanego Serca Maryi, Twojej umiłowanej oblubienicy. Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź przez potężne wstawiennictwo Niepokalanego Serca Maryi, Twojej umiłowanej oblubienicy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Zbliżają się święta i będziemy składać życzenia. I dzisiaj o życzeniach, tych świątecznych. Po pierwsze, komu powinniśmy złożyć życzenia? Nie rodzinie, nie przyjaciołom najbliższym, ale pierwsze życzenia powinniśmy złożyć temu, kto święto akurat ma. Czyli są to urodziny Jezusa Chrystusa. I tak jak zazwyczaj życzenia składamy temu, kto obchodzi urodziny, a nie temu, kto na nie przyszedł. Więc w pierwszej kolejności powinniśmy złożyć życzenia temu, kto się 2021 lat temu urodził, czyli Jezusowi Chrystusowi. On jest jubilatem. I składając Mu życzenia, czego możemy życzyć? Czego życzyć Jezusowi? Ano, pierwsze to, aby Go poznano. Bo Jezus mówił, że przyszedł po to na świat, aby poznano Ojca, poznali Jego i poznali miłość Boga Ojca. Jezus Chrystus jako Syn Boży przyszedł objawić nam Ojca i pragnie, aby Go poznano. Jego jako Jezusa Chrystusa i Ojca i Ducha Świętego, którego On posyła. Dalej, żebyśmy z Nim byli. Jezus pragnął być z nami. I On chce, żeby Jego dzieci były z Nim i żeby poznały wielką miłość, którą On ma ku nam. Święty Franciszek, on płakał i mówi: miłość nie jest kochana. Miłość nie jest miłowana. Pragnieniem miłości jest miłować, żeby ci, których miłuje, żeby odpowiedzieli miłością na miłość. Bo tylko tak można odpowiedzieć. I też, aby byli jedno, aby Jego dzieci były złączone miłością tak, aby stanowiły jedno, aby się tak zespolili, aby świat uwierzył, że Ojciec posłał Syna. Aby tak się zjednoczyli w jedno, aby świat uwierzył. I też musimy życzyć Jezusowi tego, żeby ludzie przyjęli Jego orędzie, Jego miłość. Bo nie ma ludzi niewierzących. Są ci, którzy nie poznali Bożej miłości.
Tak podobno mówi Matka Boża, że nie ma ludzi niewierzących. Są ci, którzy nie poznali Bożej miłości. Czasami ten, kto wie dużo o Jezusie, może nie znać Jego miłości. Także to jest ważna rzecz. I też Maryi, co możemy życzyć, bo powinniśmy jej jako matce życzyć w ten dzień tego samego, co życzymy Jezusowi. Bo pragnienie Maryi jest zespolone z pragnieniem Jezusa. Ona sobie życzy tego, czego sobie życzy Jezus. I ona pragnie najbardziej, żebyśmy ukochali jej Syna Jezusa Chrystusa, bo ona wie, że On nas kocha. I matka cieszy się, kiedy dzieci się miłują. Teraz z okazji tego, że jest to święto Bożego Narodzenia, my też nawzajem składamy sobie życzenia. Jako ci, którzy cieszą się z tego dnia i cieszą się z owoców tego dnia. I zazwyczaj w czasie życzeń mówimy o tym, czego sami pragniemy. Ja będę życzył innym ludziom tego, czego sam pragnę. Nie wiem, czy zauważyliście, że ten, kto jest chory, na pierwszym miejscu powie, żebyś był zdrowy, żebyś nie chorował tak jak ja. Ten, kto jest łasy na pieniądze, będzie życzył powodzenia w biznesie. Ten, kto jest samotny, będzie życzył, żebyś spotkał kogoś przyjaciela, jakiegoś, no właśnie, młodzieży się życzy, żebyś się dobrze ożenił, żebyś miał dobrą żonę, dobrego męża. I życzymy wszystkiego najlepszego. Pokoju, szczęścia. I tak sobie, ale zobaczcie, to są wszystko rzeczy przemijające. To są rzeczy, które zazwyczaj im starsi jesteśmy, tym często mniej ich mamy. Natomiast to, co ja bym chciał, do czego was zachęcam, to żebyśmy jako chrześcijanie życzyli tego, co chrześcijanin powinien sobie życzyć najbardziej i czego powinien życzyć innym, a mianowicie świętości. Nie bać się tego słowa używać w życzeniach. Życzę Ci świętości. Życzę Ci tego, abyś był, była świętą. Bo życzeniem Boga jest to, abyśmy byli święci. Świętymi bądźcie, bo ja jestem święty. Tak jest napisane w Piśmie Świętym. Świętymi bądźcie. Dlatego pragnieniem chrześcijanina jest zostać świętym. Abyś był święty. I też druga rzecz, która z tego wynika, to jest, żebyśmy się kiedyś spotkali w niebie. Żebyśmy poszli do nieba. Przedziwne to jest, ale święci pragnęli umrzeć. Święty Paweł mówi, ja już pragnę umrzeć, bo to dla mnie o wiele lepsze. Pozostawać z wami to raczej dla was konieczne.
Siostra Faustyna też już się nie mogła doczekać tego dnia, kiedy Jezus przyjdzie ją zabrać do nieba. Bo ona wiedziała, że to jest dla niej największa radość i największe szczęście będzie. Powiem wam, że mała Tereska od Dzieciątka Jezus życzyła swojej mamie, żeby umarła. Nie dlatego, że jej nie kochała, że jej źle życzyła, ale właśnie życzyła jej tego, co jest najlepsze. Czyli życzyła jej nieba, żeby jak najszybciej dostała się do nieba. Tak bardzo ją kochała i wiedziała, że mama na to zasługuje, że życzyła jej śmierci. Przedziwne. A jednak nie bójmy się życzyć nieba. Żydzi, którzy przychodzili do Jerozolimy i chyba do tej pory po skończonych uroczystościach, kiedy już wracają do swoich krajów, do swoich miejscowości, mają w zwyczaju żegnać się tak. Za rok w Jeruzalem, czyli za rok ponownie, żebyśmy się spotkali tutaj w Jerozolimie. Żeby ten rok tak dobrze nam poszedł, żebyśmy się znowu mogli spotkać na świętowaniu. A ja wam mówię, do zobaczenia w niebie. I tego życzę wam i sobie. I to jest największe marzenie moje i niech też będzie waszym marzeniem, żebyśmy się kiedyś spotkali w niebie. I nie bójcie się życzyć tego, nawet tym, którzy tego nie rozumieją, którzy nie wierzą tak jak my, którzy nie poznali Bożej miłości i nawet naszym wrogom. Właśnie takie życzenia, takie proste życzenia, żebyś poznał Bożą miłość temu, kto jest twoim wrogiem, temu, kto się boczy na ciebie. Żebyś poznał Bożą miłość, żebyś poznał, jak cię Bóg miłuje, będą najpiękniejszymi życzeniami. To jest pierwsza rzecz, którą powinniśmy powiedzieć każdemu człowiekowi, który nie zna jeszcze Jezusa Chrystusa. Bóg ciebie kocha i życzę ci, żebyś to odczuł, żebyś się o tym przekonał, żebyś się przekonał, że Bóg cię miłuje. I dlatego jak teraz będziecie składać życzenia, wy, którzy zawierzyliście się Najświętszej Maryi Pannie i która was prowadzi, która was chce mieć wszystkich u swojego boku w niebie, ona na was tam czeka i wszystko robi po to, aby jej dzieci dostały się do nieba. I ona chce, żebyście wy powiedzieli to tym, którzy jej jeszcze nie znają, którzy nie znają Maryi, którzy nie znają Jezusa, że Bóg ich miłuje, że Maryja ich miłuje i że życzycie im tego, żeby byli błogosławieni, żeby byli szczęśliwi. Jezus nas uczył nas, błogosławcie, nie złorzeczcie. Dobre życzenia to jest błogosławieństwo, a złe życzenia to jest przekleństwo. I błogosławcie, czyli dobrze życzcie nawet tym, którzy was, mnie przeklinają. Do zobaczenia w niebie.
Bądźcie święci, bo Bóg jest święty i chce waszej świętości. Niech was strzeże i błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.